Musimy się przebrać za najlepszego zombiaka na świecie. Na razie, jak widzicie, wyglądamy tak dosyć normalnie, ale naszym tematem jest zombie. I ciekawe, czy uda ci się ładnie zrobić tą postać na takiego zombiaczka.
No jasne, że tak, nawet dam sobie kolor, zobacz, jak ja wyglądam.
Uuu, ja też zrobię taki zielony kolor. I wiesz co, chyba będziemy dziewczynami. A, Luczek, co tobie się stało? Ej, ty jesteś takim zombiakiem bardziej ciemnozielonym i wiesz co, bardziej mi się to chyba podoba niż mój.
Ej, nie, ty ode mnie ściągasz! Dobra, zobaczymy zaraz, jaką zrobisz twarz. Ja muszę wygrać ten konkurs.
O, no nie, bo ja właśnie to wygram, tylko czekaj, co by tutaj dodać? Jaką zombiak może mieć twarz, a jaką fryzurę? O, o, w ogóle nie mam pojęcia. Ej, w sumie może coś takiego by pasowało do zombiaka i trzeba zmienić jej kolor na przykład na, o, zielony i jeszcze, o, czerwony jest też fajny.
O, ty lepiej się skup, Pimpek, bo ja mam taki mocny outfit, że za chwilę to zobaczysz.
Naprawdę niemożliwe, ja ci zaraz pokażę, przebiorę się za takiego mocnego zombiaka, tylko chwileczkę, o, może dam takie zielone oczy, tylko właśnie nie ma takich chyba strasznych oczów zombie, więc coś takiego musi nam na razie wystarczyć. A brwi? Przecież możemy zmieniać ich kolor, niech będą takie wielkie, straszne i zielone najlepiej, o tak, ale zaraz, czemu się nie zmienia kolor brwi? No nie, coś mi chyba nie działa, za to usta również damy takie zombiakowe, tylko chwila, nie ma tutaj żadnych strasznych ust. Ej, dobra, one może strasznie wyglądają. A, co to jest? Nie, dobra, chyba trzeba je zmienić na przykład na takie i oczywiście muszą być zielone.
Tak, ja też robię wszystko zielone i na dodatek moja postać będzie tak strasznie ubrana, za chwilę to zobaczysz.
No co? Ej, zaraz chyba widziałem jakąś straszną twarz. A, co to jest? Nie, dobra, chcę to usunąć. Ej, jak to wywalić? Nie chcę mieć tego czegoś, ale tutaj widzę jakiś dziwny makijaż. Czy on też może być ustawiony? O, ej, na przykład na czerwono i wtedy to będzie trochę wyglądać, jakby to była jakaś krew.
Co, serio, ty tak robisz aż strasznie? Ja myślałem, żeby po prostu wszystko zrobić na zielono, tak, ale w sumie ty też dobrze myślisz.
Nie, dobra, ja mam takiego zombiaka, Luczek! Jak ty to teraz zobaczysz, tylko chciałbym wszystko dać na zielony kolor, a widzę, że nie wszystko się da, ale dobra. Moja dziewczyna jest taka straszna i wygląda faktycznie jak zombie. Poczekaj, teraz się muszę jakoś ubrać. Czy ta sukienka pasuje do zombiaka? Nie, muszę to wywalić, nie chcę tego. Te włosy są fajne, ale jaki strój może mieć zombie? Może tutaj, a nie, to jest chyba dla chłopaka. Hmm, chyba zombie ma taki obcisły strój, najlepiej jakiś taki rozwalony.
Tak, właśnie podarte stroje dla zombiaków są najlepsze, bo przecież one się o wszystko otarzają.
Tak, na przykład coś takiego i patrzcie, damy to na zielono, albo w sobie chyba czerwony byłby lepszy, nie wiem, na razie to zostawmy, jak znajdę coś lepszego, to może to zamienię. A teraz trzeba wybrać spodnie, a co wy na to, żeby dać taką sukienkę zombiakową? O, na przykład coś takiego.
Tak, jak są jakieś sukienki zombiakowe, to bierz od razu. Ja tutaj szukam, ale jest bardzo ciężko, wiesz, z takimi ubraniami.
To nie jest w sobie takie złe, To co ja tutaj robię? Nie no, taki misio nie pasuje. Wiesz co, nie ma tutaj jakoś dużo przedmiotów, które pasowałyby idealnie do zombiaka. Może takie jabłko. A, po co zombiakowi jabłko? Nie, wywalam to jednak.
O, to by było śmieszne, może jednak to wejść, co?
Nie ma szans, ja teraz idę do strefy V I P i w tym miejscu mam więcej rzeczy. Mogę sobie powybierać na przykład jakieś torebki, a nawet takie wielkie buty.
Ja tutaj byłem i w sumie nie było nic ciekawego, ale może coś wymyślisz.
Naprawdę, wow, ile tutaj jest super stroi, ale niestety one żadne nie pasują do zombiaka. No nie gadajcie, ja chcę zrobić najlepszą zombie dziewczynę. Gdzie to może być coś fajnego? Może na przykład te rogi. E, dobra, to wygląda jak byłbym jakimś reniferem, a ja chcę zrobić zombiaka.
Ja też chcę zrobić najstraszniejszą postać, tylko tutaj nie ma żadnych podartych ubrań, to jest akurat minus.
No właśnie, to wszystko tak dobrze wygląda. A co to jest za zielone coś? Y, to są jakieś uszy elfa. Nie, dobra, to akurat chyba też mi się nie przyda. A, pomocy! Jak ja mogę zrobić najlepszego zombie? Może w tym miejscu? Nie, tutaj nie ma niestety żadnych nowych twarzy. I tak jak mówiłeś, nie ma tutaj nic, co byśmy mogli dać zombiakowi. Bo wszystkie te ubranka są zbyt ładne. I ja tak naprawdę nie wiem, co mógłbym tutaj jeszcze dodać. Ej, czy zombiaki jedzą lody? Chyba nie. To wszystko jest takie słabe. Luczek, a my nie mamy czasu. A, dobra, wezmę jeszcze taki nóż. To wygląda dosyć strasznie. O, o, wręcz bardzo strasznie. I koniec czasu. Zobaczymy, jak się przebrałeś. Pierwsza osoba wychodzi i to jest zombie. Ej, jak ona zrobiła takie super podarte ubranie?
No nie, pewnie to jest jakiś wzór nałożony. Dobra, wiesz co, ta osoba zasługuje na pięć gwiazdek.
I ja nawet nie pomyślałem, mogłem po prostu to dać bez butów. Rozumiesz to? Przecież zombiaki nie noszą w sumie żadnych butów. Ta postać to tak ładnie zrobiła.
Tak, a teraz jest kolejna dziewczyna i ło, ona też wygląda strasznie.
Ja mam pytanie, gdzie oni znajdują takie super rzeczy? I nawet patrz na jej włosy, to wygląda, jakby miała taki mózg.
No tak, wiesz co, trochę mi się to nie podoba, ale dam z pięć gwiazdek za kreatywność.
Ja nie wierzę, jak oni się tak fajnie przebierają. Jak gdybym wiedział, że da się zrobić takiego zombiaka, też bym to wybrał. A zobacz na mnie! A no nie, w porównaniu do tamtych dziewczyn to jest takie słabe.
Aaaa! Serio, Pimpek? Ale ty wyglądasz strasznie, ale w sumie tamta osoba była jeszcze bardziej.
No wiem, to jest nic w porównaniu do tamtych poprzednich osób. Ja się po prostu nie potrafię przebierać, ale bardzo mnie ciekawi, jak ty się przebrałeś, bo szczerze cię nie widziałem.
Patrz, to jestem ja, łe, zombiak luczek, tak.
Wow, co to jest? Ej, dobra, nie, akurat to naprawdę wygląda superowo i ty też masz takie same włosy, no nie, jak wy się tak dobrze przebraliście?
Widzisz, ja tutaj pomyślałem, dawaj mi pięć gwiazdek.
No pewnie już ci dałem, szczerze, każdemu dałbym pięć gwiazdek oprócz mi. Ja po prostu nie potrafię grać w tą grę. O, dobra, ta dziewczyna, patrzę na jej paznokcie, co jej się stało?
Serio, to jest akurat dobry zombiak, wiesz co, nie wiem, czy my to wygramy.
Nie no, ale akurat w tej Zombie jest chyba taki najsłabszy, dałbym może trzy gwiazdki, albo nawet cztery, a no za późno, ale te pierwsze dziewczyny, które zostały zombiakami, były naprawdę mocne, a to, to też jest super strój.
No tak, wiesz co, ja chyba myślę, że my nie wygramy.
Patrząc na to, jak inni się przebrali, nie mamy z nimi szans, ale spróbujmy, może nam się uda! Obym to wygrał, no nie, wiedziałem, że nie będziemy na podium! Teraz nam się nie udało, ale musimy się w tym momencie przebrać za ducha. Trzeba iść do łu, trzeba być takim strasznym, bo to jest bardzo straszne przebieranie.
I wiesz co, wydaje mi się, że musimy mieć na pewno biały kolor skóry jak dół.
Taki biały, nawet troszeczkę ciemniejszy, albo nie, zróbmy po prostu taki calusieńki biały. I w sumie zastanawiam się, jaki strój by tutaj do ducha najbardziej pasował.
A tak, to trzeba wybrać Pimpeka. Ja tutaj nawet robię już twarzyczkę powoli, wiesz?
Naprawdę? Ja myślałem, żeby zacząć może od włosów, ale nie, twarz będzie lepsza. Co może pasować do ducha? Ej, dobra, zacznijmy jednak od oczu. Wow, to jest dosyć straszne, bardzo mi się podoba, to wygląda normalnie jak duch.
Robisz aż tak strasznie, to lepiej się skup, bo tutaj ludzie robią takie mocne rzeczy.
Albo nawet zamknę oczy temu duchowi. I czekajcie, czy w ogóle jest sens dawać brwi? Dobra, ten duch nie będzie mieć brwi. Tylko że jeszcze zapomniałem dać oczy na biały kolor. No nie, nie da się tego zmienić, ale za to te usta. Dobra, dajmy jej jakieś też takie straszne, takie najlepiej białego koloru. Chyba to pasuje i wiecie co, nic innego tutaj nie damy. O, to będzie coś takiego, ale wiecie co, te zamknięte oczy, może jednak zrobimy je lekko otwarte. Takie są mega straszne, albo te, one są jeszcze straszniejsze i to jest naprawdę dobre. Teraz potrzebujemy jakiejś sukienki albo czegoś takiego, wszystko na biało. Taki elegancki strój nie jest zły, ale moglibyśmy wybrać coś lepszego. Wiecie co, wywalmy to, bo tego jednak nie chcemy mieć i weźmy na przykład taką sukienkę na biały kolor. O, ale to jest straszne, ja nie mogę.
Ty naprawdę robisz to w sumie bardzo straszne.
No mówię ci, moja sukienka będzie taka straszna, ten duch będzie w ogóle cały, najstraszniejszy na całym świecie. Tylko nie wiem, czy to na pewno będzie pasować. Hmm, ta sukienka chyba wygląda zbyt dobrze. Może pójdę do pokoju V I P, tam na pewno się znajdzie coś lepszego.
Ty idziesz do pokoju V I P, to bardzo dobrze i coś lepiej znajdź dla siebie.
Hmm, ta sukienka jest w miarę ładna, podoba mi się. Jeszcze do tego przydałaby się może jakaś torba, albo wiecie co, nawet tego nie dodajmy. Wydaje mi się, że taki duch bez akcesoriów, na przykład butów czy czegoś takiego, wygląda trochę straszniej. Dodatkowo dodajmy jakieś rzeczy na nasze ramiona, czemu by nie? Ej, a może w sumie to by nawet pasowało do ducha? A, co to jest? Dobra, ja już się trochę zaczynam bać tej postaci.
Jestem ciekawy, co wybrałeś, ale to zobaczymy. Ja mam wrażenie, że ja to wygram.
Nie ma szans, bo ja na pewno cię rozwalę. A ta maska, ej, ona w sumie nawet nie wygląda aż tak źle. Trochę się jej boję. Dajmy jeszcze jakąś bransoletkę. Wszystko oczywiście na biały kolor i takie uszy. Tylko chwila, możemy zmienić ich kolor. Wszystko jest na białe. Dobra, ja chyba odkryłem sekrety tej gry. Już wiem, jak się ubierać. To jest takie straszne, a może być jeszcze straszniejsze. Ta Sukienka jak fajnie wygląda, wow, w połączeniu z tamtą, albo wiecie co, nawet usuńmy może tą wcześniejszą, ta chyba wygląda o wiele lepiej.
Ja cię chyba widziałem i to wygląda chyba serio strasznie.
Co? Nie, nie podglądaj! Wow, czy to ci przypomina ducha? No nie wiem, tutaj to nie pasuje, tutaj są jakieś wampirowe inne rzeczy, ale my potrzebujemy ducha. Ej, czy duchy przypadkiem nie noszą nawet czasem czegoś takiego? O, to wygląda bardzo strasznie, chociaż nie wiem, chyba ta parasolka, dobra, usuńmy ją, potrzebujemy inne akcesorium, troszeczkę straszniejszego. Wyjdźmy z tego V I P a i zobaczmy, czy jeszcze tutaj nie może być coś. Szczerze, nóż pasuje do wszystkiego, może nawet taki dzwoneczek straszny.
Pimpek, ja cię chyba widziałem. Dobra, twoja postać na serio, sorry, ale jest przerażająca.
A ja cię nie widziałem, nie podglądaj! Dobra, te oczy jednak nie pasują, a taka wstążka gdzieś tutaj, o, z tyłu może być, tylko oczywiście białego koloru.
O.
O, to jest takie przerażające!
Wiesz, to by było dobre, jakbyśmy mogli latać tutaj tak, jak duchy, to wtedy by miało sens.
No w sumie nie możemy latać, ale ta postać tak wysoko skacze, że trochę się to zalicza do takiego latania. I czekaj, czy tutaj coś się przyda? Mamy takie halloweenowe stroje, ale nie, nie mam tutaj nic ciekawego. Za to mogę przecież jeszcze zrobić sobie paznokcie, zapomniałbym o tym.
Paznokcie, lepiej nie wybieraj tych długich, bo one wyglądają okropnie.
O tak, właśnie o to chodzi. Dajmy takie straszne paznokcie. Może na przykład takie, jak prawdziwy duch. Ła, to jest przerażające. I czekaj, Luczek, skończył się czas. Zobaczmy, kto wybierze najlepszego ducha. Ta osoba, no nie wiem, nie wygląda chyba jak duch.
No nie no, w ogóle to nie jest straszne, Pimpek, to jest ładne ubranie, ja daję jedną gwiazdkę.
Ja dam dwie, no bo całkiem się postarała, ale to nie jest to. Ale tutaj, o, to jestem ja. Ej, jak ci się podobam? Naprawdę się starałem. Mój strój chyba nie jest taki zły, co?
Nie no, daję ci pięć gwiazdek, ty naprawdę dobrze to zrobiłeś.
Dzięki wielkie, starałem się! Widzisz, że ten duch jest straszny? Dałem jakieś takie rzeczy na swoją twarz. No, mi się na przykład podobało.
Dobra, ale jestem ciekawy, jak mnie ocenisz.
Co jest? Dlaczego twój duch wygląda tak super? Wow, ej, dobra, on jest jeszcze straszniejszy niż mój. Nie, dobra, i ty nawet masz ten nóż, co jest?
Tak, widzisz to, Pimpek, jestem bardzo straszny i oczów nie mam.
Niech ci będzie, dam ci pięć gwiazdek, bo to wygląda świetnie. Ale bardzo mnie ciekawi, jak inni jeszcze zrobili te duchy. Na przykład ta dziewczyna, ona w sumie ubrała się normalnie.
No tak, to jest jedna gwiazdka.
Nie no, ja daję dwie, bo ma ten kolor biały i czarny, trochę to przypomina ducha, ale to jeszcze nie jest to. Za to ta osoba, no i to rozumiem, ten duch wygląda o wiele straszniej od poprzedniego. Daję mu cztery gwiazdeczki.
Ona chyba zrobiła to nawet lepiej ode mnie, przecież to wygląda tak strasznie.
A ta dziewczyna, ona to dopiero się przebrała za super ducha. Ile ona rzeczy na siebie założyła?
Ale to nie jest w ogóle straszne, ja daję jedną gwiazdkę.
No szczerze, bardziej mi się chyba podobał twój strój, ale nie, dobra, ja docenię tą pracę, dam cztery gwiazdki, bo wygląda prześlicznie.
Ale patrz na tą postać, ona się przebrała za ducha i chwilę ona lata!
Wow, co to Ej, dobra, myślałem, że ten duch jest dosyć normalny, ale czekaj, czemu ona tak dziwnie chodzi?
O.
I zaraz, co on robi ze swoją głową?
A!
A, jakie to jest straszne!
Nie no, daj jej pięć gwiazdek, dobra, ona nawet se poszła.
No nie, ja zapomniałem ją ocenić! Może tym razem nam się uda, Luczek zająłeś trzecie miejsce, a ja żadne!